Spadochroniarz amerykański kontra brytyjski kontra niemiecki. W czasie II wojny światowej stosowano nowatorskie taktyki, a najbardziej legendarną byli spadochroniarze. Skakali z samolotów za linię wroga, by zakłócać komunikację, zdobywać cele strategiczne i siać chaos na tyłach przeciwnika. Ponieważ siły powietrzno-desantowe były nowym i eksperymentalnym rodzajem wojsk bez wieloletnich tradycji, każde państwo, które je wykorzystywało, tworzyło doktryny i praktyki od podstaw. Bez względu na państwo pochodzenia, spadochroniarze byli lekką piechotą, szybkimi oddziałami, które mogły uderzyć niespodziewanie, polegając na mobilności i zaskoczeniu, a nie na surowej sile ognia. Pomimo różnic w broni, doktrynie czy mundurach, istniała jedna rzecz, która łączyła wszystkich spadochroniarzy, a mianowicie esprit de corps, elitarny status, który odróżniał ich od innych żołnierzy. Ci mężczyźni zgłosili się na ochotnika do skoku z samolotu daleko za liniami wroga, bez zaopatrzenia, bez wsparcia i bez możliwości odwrotu. Niezależnie od tego, czy byli Brytyjczykami, Amerykanami czy Niemcami, spadochroniarze stanowili elitę. Byli to mężczyźni odważniejsi, śmielsi i lepiej wyszkoleni niż inni żołnierze. Trudniejsze szkolenie niż w konwencjonalnej piechocie kształtowało ich poczucie wyższości. Pierwsze z 10 przykazań Fallschirmjägerów, czyli niemieckich spadochroniarzy, brzmiało: jesteś elitą Wehrmachtu, dla ciebie walka ma być spełnieniem. Powinieneś jej szukać i szkolić się, aby sprostać każdemu sprawdzianowi. Podobną opinię wyraził sierżant sztabowy Robert Rader z 506 Pułku Piechoty Spadochronowej 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej, który powiedział, cytuję, pragnienie bycia lepszym od innego faceta przeważało. Koniec cytatu. Co nietypowe, mimo że ich misje były bardziej niebezpieczne, czuli się bezpieczniej, wiedząc, że człowiek obok to nie zdesperowany rekrut, ale wysoko wykwalifikowany i zmotywowany wojownik, który był bardziej zdolny do wypełnienia swojego zadania. Pomimo wspólnej cechy istniały różnice między niemieckimi, brytyjskimi i amerykańskimi spadochroniarzami. Zanim spadochroniarz mógł walczyć, musiał dotrzeć do strefy zrzutu, a konkretniej bezpiecznie dotrzeć na ziemię. Niemieccy, brytyjscy i amerykańscy spadochroniarze korzystali ze spadochronów, które działały na linie statycznej. Gdy spadochroniarz opuszczał samolot, lina była podłączona między nim a samolotem, a następnie napinała się z powodu wagi spadochroniarza, automatycznie rozwijając spadochron. Przez cały czas skoczek spadochronowy był pod kontrolą. Używane spadochrony były okrągłe, z ograniczoną możliwością manewrowania. Zrobiono to celowo, aby zapobiec rozproszeniu spadochroniarzy i mieć nadzieję, że wylądują w spójnej grupie. Były jednak pewne różnice. Uprząż niemieckiego Fallschirmjägera była przymocowana w jednym punkcie na środku pleców, w odróżnieniu do uprzęży brytyjskiej i amerykańskiej, które były połączone ze spadochronem w dwóch punktach na ramieniu. Oznaczało to, że niemiecki spadochroniarz opuszczał samolot, zazwyczaj Junkers Ju-52, głową do przodu, a ostatecznie lądował na rękach i nogach, a dokładniej na kolanach, wykonując przewrót do przodu. Dlatego nakolanniki ze skóry lub grubego płótna były standardowym wyposażeniem Fallschirmjägera.
Niemiecka metoda umożliwiała skoki spadochronowe z niższych wysokości, ograniczając czas narażenia na ataki podczas opadania w porównaniu z metodami aliantów. Wadą tej metody zstępowania i następnie lądowania było to, że niemiecki spadochroniarz nie mógł nosić żadnej broni podczas skoku, z wyjątkiem pistoletu, noża grawitacyjnego i kilku granatów. Jest to głównie spowodowane samym lądowaniem, które wymagało od spadochroniarza wykonania koziołka, a coś takiego jak duży karabin mogło się zaplątać w linki spadochronu lub spowodować uraz. Większe bronie, takie jak karabiny, pistolety maszynowe i inne zaopatrzenie, zrzucano osobno w specjalnych kontenerach. Odłączenie wczesnych wersji uprzęży mogło zająć ponad minutę, czas, w którym Fallschirmjäger był zagrożony. Po nieudanej operacji powietrzno-desantowej na Krecie system uprzęży został ulepszony, umożliwiając jego usunięcie w mniej niż 10 sekund. Co więcej, z powodu jednego wyciągu Niemcy mieli jeszcze mniejszą sterowność niż sojusznicy. Dla porównania, Amerykanie i Brytyjczycy opuszczali swoje samoloty. Zazwyczaj Douglas C-47 Skytrain lub przekształcony bombowiec Whitley nogami do przodu i w ten sam sposób lądowali na ziemi. Jednak nadal istniały różnice między amerykańskim a brytyjskim sprzętem. Brytyjczycy stosowali spadochron typu X z systemem podwójnych toreb. Pierwsza torba otwierała się, uwalniając osprzęt, a druga zawierała baldachim przywiązany do linki statycznej. Był to znacznie bardziej niezawodny i mniej szokujący system niż jednotorbowy spadochron T-7 używany przez Amerykanów. Uprząż typu X miała szybkie zapięcie, którego brakowało w Tu-7, umożliwiające brytyjskim spadochroniarzom szybsze odłączenie od spadochronu niż Amerykanom. W odróżnieniu od Niemców, amerykańscy i brytyjscy spadochroniarze mogli lądować z karabinami i pistoletami maszynowymi, co umożliwiało walkę natychmiast po wylądowaniu. Wadą tej konfiguracji było to, że musieli skakać z większej wysokości, co czyniło ich bardziej podatnymi na ataki i dawało wrogowi więcej czasu na przygotowanie przy utracie elementu zaskoczenia. Ponadto, pomimo korzystnej pozycji lądowania i uprzęży z szybkim zaczepem, wielu spadochroniarzy tonęło po wylądowaniu w jeziorach, bagnach lub na zalanych obszarach, nie mogąc się uwolnić zaplątanych w swoje spadochrony. Dla ochrony spadochroniarze nosili stalowe hełmy, które ze względu na charakter ich misji mogły znacznie różnić się od tych używanych przez piechotę. Niemieccy i brytyjscy spadochroniarze dostawali specjalistyczne hełmy. Standardowe hełmy Stahlhelm i Brody, które miały charakterystyczne rozszerzone krawędzie i wyraźne obręcze, nie nadawały się do operacji powietrzno-desantowych, ponieważ tworzyły zbyt duże opory powietrza. Brytyjscy i niemieccy spadochroniarze otrzymali hełmy bez obręczy, które były bardziej aerodynamiczne i być może były najbardziej oczywistą cechą odróżniającą spadochroniarza w porównaniu do zwykłego piechura. Niemieckie hełmy Fallschirmjägerów były tak charakterystyczne w porównaniu do standardowego Stahlhelmu, że alianci od razu wiedzieli, iż walczą z elitarną grupą, a nie regularnym Wehrmachtem. Amerykanie używali hełmów M2 lub M1C, które były oparte na standardowym hełmie M1.
Ponieważ był to już hełm bez obręczy, najbardziej oczywistą różnicą było grubsze wykończenie i czteropunktowy pasek podbródkowy w kształcie litery I, który zapobiegał oderwaniu hełmu podczas skoku. Podstawowa struktura hełmu jest jednak bardzo podobna i bardzo trudna do odróżnienia od standardowego M1. Uniwersalnym elementem wyposażenia wszystkich spadochroniarzy były specjalne buty do skoków. Chociaż dokładny projekt różnił się w zależności od kraju, wszystkie były do połowy łydki, znacznie dłuższe niż standardowy but piechoty. Zrobiono to w celu wsparcia kostki, zapobiegając urazom po uderzeniu o ziemię po skoku, a proces wiązania butów lub wkładania nogawek spodni do butów, aby nie machały podczas skoku, stał się symbolem posiadania kwalifikacji do skoków. Nawet dzisiaj amerykańscy żołnierze posiadający kwalifikacje do skoków na spadochronie nazywają żołnierzy nieposiadających takich kwalifikacji nogami, co jest skrótem od prostych nóg, czyli tych, którzy nie mają kwalifikacji do skoków. Spadochroniarze, jako lekka piechota, nosili te same bronie, co regularna piechota ich narodu. Na przykład Niemcy używali Mausera 98K i MP40. Brytyjscy spadochroniarze używali karabinu Lee Enfield, pistoletu maszynowego Sten oraz karabinka dżunglowego MK1 Lee Enfield 5, skróconej wersji Lee Enfield 4, do którego pierwsza dywizja powietrzno-desantowa miała pierwszeństwo dostępu. Spadochroniarze mieli swoją własną wersję Stena MK5, który miał drewnianą kolbę, celownik Enfielda 4 i bagnet. Amerykańskie wojska powietrzno-desantowe używały M1 Garand i M1 Carbine, w tym M1A1 M1 Carbine, ze składaną kolbą specjalnie dla spadochroniarzy, a także pistoletów maszynowych Thompson i M3. Spadochroniarze używali także broni przeciwpancernej, moździerzy i karabinów maszynowych. Chociaż używali podobnej broni jak regularna piechota, istniało jedno wyjątkowe odstępstwo od tej zasady. Niemieccy Fallschirmjägerzy, których doświadczenia doprowadziły do stworzenia specjalistycznej broni Fallschirmjägergewehr 42, czyli karabinu spadochroniarza 42. FG 42 miał połączyć siłę ognia karabinu maszynowego z wagą zwykłego karabinu. Był on wykalibrowany na 7,92 na 57 mm i mógł strzelać w pełni automatycznie z szybkością strzału między 750 a 900 serii na minutę, w zależności od wariantu bocznego, 10 lub 20-rundowego odłączanego magazynka. FG 42 miało być uniwersalną bronią palną, bronią, która dawała moc ognia karabinu maszynowego w rękach strzelca. Był produkowany w ograniczonych ilościach ze względu na skomplikowany mechanizm utrudniający produkcję. Jego duży odrzut lufy powodował niską celność. Lekcje wyniesione z jego ograniczonego użycia doprowadziły do stworzenia nowoczesnych karabinów szturmowych. Po zakończeniu wojny kraje kontynuowały korzystanie ze spadochroniarzy, chociaż po pojawieniu się niezawodnego transportu helikopterowego pomysł opadania na ziemię, będąc zawieszonym pod jedwabnym baldachimem, stał się przestarzały.
Mimo to ich wyczyny są wciąż analizowane przez piechotę, siły specjalne i inne wyróżniające się jednostki. Bez względu na to, dla której narodowości walczyli, reprezentowali elitę piechoty i pozostaną kultowym symbolem bardzo specyficznego okresu w historii wojskowości.